Cześć moi drodzy, słuchajcie. Jak widzicie, ja jestem przygotowana. Idziemy do moich sąsiadów na urodziny. Pokażę wam szybciutko, co kupiłam pani. Także w ogóle to są bardzo drogie rzeczy. To mnie kosztowało, słuchajcie, czternaście euro. Takie coś na, na mydło. Mi się wydaje, że super. E, kupiłam też taką, taką miskę, nie wiem, na chipsy czy na coś, nie wiem, ona sobie tam coś wymyśli. A ona mnie kosztowała szesnaście euro. Mi się wydaje, że bardzo drogo, ale fajny ma teksturę, fajny kolor ma. I wino. Winem nie będę się chwaliła. Wino kosztowało moje piętnaście euro. Więc mam nadzieję, że pani będzie zadowolona, bo jak nie, to się wykosztowałam po nic. Dobra, idziemy teraz. E, w ogóle pokażę mój outfit. Jak widzicie, mój outfit w nie wiem jakim sklepie, nieważne. My idziemy, bo już jesteśmy e, dwanaście minut spóźnieni, ale podobno piętnaście minut studenckie jeszcze można effort. To idziemy do nich. Oni mieszkają zaraz za rogiem. Tak więc później nie jesteśmy. Co zrobiłam dzisiaj? Jeszcze jedno sprzęs-, przęsło ogarnęłam z tymi krzaczorami. Jak wrócimy po nich i będę miała ochotę, to dokończę. Ale to potem. Na razie idziemy na imprezkę. Na razie. Słuchajcie, moi drodzy, było bardzo fajne spotkanie. Zrobiła się siedemnasta trzydzieści. Troszeczkę po. Posiedzieliśmy, pogadaliśmy. Było tam, były sześć osób było. Ja z moim synem, jakieś inne małżeństwo i właśnie małżeństwo, które nas zaprosiło. Było super. Szczególnie właśnie z tymi naszymi sąsiadami się dogadaliśmy. Dużo się dowiedzieliśmy tutaj o Maderze, o ludziach, o mentalności i potwierdziły się moje przypuszczenia, więc to nie jestem jedyna. No. Także teraz wracam do domu. E, może tak z godzinkę, dwie godzinki popracuję i e, zobaczymy, co będzie, jaki ten dzień e, przyniesie ciąg dalszy. A w ogóle, <laughs> wiecie, nasz sąsiad jest, e, to nie, zapomniałam, jak się nazywa taka nazwa, że e, wegetarianin, ale je ryby, czyli wszystkiego mięsa nie je, mie-, mleko je, ryby je i e, jajka je. Jak to się nazywało? Nie wegetarian, tylko semi-wegetarian? Semi-wegetarian? Jakoś tak, zapomniałam. Pa-, party wegetarian? Nie, jakoś tak. Pami wegetarian? Nie wiem. <laughs> Poszukajcie sobie. Osoba, która je wszystko, e, tylko nie je mięsa, wiecie, kur, e, i zwierząt.
A ryby je. E, no, także to to. I ta pani przygotowała wszystko właśnie, co było z warzywami. A mój syn <laughs> prawie nic nie zjadł, tylko jakąś tam lasagne ze spinaczem, z epina, czyli ze spina, szpinakiem i z jajkiem. <laughs> To tylko to jadł. Każdy mówi, czy ja chcę, chcę jeszcze, chcę jeszcze, nie? A wiesz, że jestem już pełny. <laughs> Najadę się chipsami. Dobra, zmykam do domu. A, aż tak daleko nie mam, tylko wiecie, takiej pyk, pod górkę. I co? O, nasz, a w ogóle pieski nasze czekały na nas całą drogę, słuchajcie. W sensie jak my em, byliśmy na tej imprezie, to oni, one czekały pod drzwiami. Ponad cztery godziny czekały pod drzwiami cały czas. Takie słodziaki. Tej pani i pan powiedzieli, że oni nas bardzo pokochały i że jak wyjedziemy, to będą bardzo tęsknili za nami. No na pewno. No, ja uciekam i będę dyszała po tych schodkach, które są przede mną, patrzcie. Tak naprawdę to w kamerze nie wygląda, ale jest troszeczkę pod górę. Żegnam się z wami. Połączę się potem. Na razie. Chciałam tylko pokazać, że to, co zrobiłam, wtedy było zrobione tylko tego kwiatka. Rano jak się obudziłam, było już późno, dziesiąta, więc zrobiłam tylko ten kawałeczek. Potem się przygotowałam na imprezkę, a teraz jak jestem już, jeszcze słońce jest dosyć wysoko, więc postanowiłam sobie, że takie jeszcze jedno przęsło ogarnę. Już jutro jeszcze jedno i będzie koniec. Także, także idę się ubierać w ubranie robocze i sobie powolutku dokończę jeszcze, żeby mieć to wszystko skończone. Na razie. Hej moi drodzy, ja już jak widzicie leżę sobie na swoim łóżku, odpoczywam. E, zapomniałam nagrać, co zrobiłam, bo jeszcze ogarnęłam to jedno przęsło, w sensie od jednego przęsła do drugiego ogarnęłam to zielsko przed domem. No i to wszystko. Zeszło mi tam z dwie godziny. Sobie nie nagrywałam wam, bo siedziałam z moim synem, sobie gadaliśmy, śmialiśmy się. Więc mm, tak sobie chillowaliśmy i sobie powoli robiłam tą pracę. Więc zrobiłam tylko to przęsło, przęsło. Rano zrobiłam jedno, także ja mam dwa ogarnięte. Zostało mi jeszcze półtorej. Jutro rano się zabiorę za to. Będę elegan- będzie elegancko. Więc to tyle. I ja tylko chciałam się do Was odezwać, żeby się pożegnać, bo e, przywitałam się też na szybkości i żegnam się na szybkości. Dzisiaj był taki mało intensywny, acz aktywny dzień. No, zobaczymy, co przyniesie jutro. Żegnam Was, moi kochani. Do zobaczenia jutro. Na razie. Cześć!